Cześć! Um, biegało teraz aż dwadzieścia dwa nasze konie i z tych dwudziestu dwóch startów udało nam się wyrzeźbić dwie wygrane, także e, ciężko to nam idzie jak krew z nosa, ale jakoś idzie małymi kroczkami do przodu. Widać, że jestem zadowolony, bo konie jakby sobie dają radę i, i punktują. No, co prawda nie wszystkie, ale to zaraz je tu wytłumaczę. I biegała nasza taka fajna mała kobyłeczka, no w ogóle się nie pozbierała, Invisible Angel. Ehm, no, myślę, że następnym startem będzie jej łatwiej, za szybka bieżnia dla debiutów i jak będzie następnym biegała po bardziej elastycznej, to myślę, że nie będzie aż tak źle to wyglądało. Te konie nasze muszą sobie zrobić. Były ostatnio teraz dwie maszyny dla młodych koni i żadna nie była przy Kanadzie, także nie ma, ja nie mam jakby czego wymagać od tych koni. To tak jakby matka posłała dziecko do przedszkola i kazała mu na drugi dzień książkę przeczytać, to przecież by było jakieś wariactwo i dlatego ja od tych młodych koni w tym roku nie mogę. Jest polityka prowadzona, nie wiem, czy w ogóle ktoś tam myśli. Jest polityka prowadzona, że nic nie jest normalnie. Niestety muszę to z przykrością po raz kolejny stwierdzić, że nie da się tak trenować koni. No dobra, ale za to już jak pobiegną kilka razy, to tak jak Kalindian w wieku trzech lat potrafi wygrać. No i tak fajnie, ładnie wygrał. Cieszy mnie też postawa Merkurego, czwarte miejsce i, i no ogólnie no to była jakby mm, wyścig niższej kategorii dla koni urodzonych w Polsce, ale jakoś tak sobie poradził i mnie to bardzo cieszy i tam niestety nie ma tych wyścigów w dystansie, ciężko je znaleźć, no. To jest przerażające, te konie polskie w większości są dystansowym pochodzeniem i nie mają gdzie biegać. To jakby taki najmniej, najbardziej odpowiedni dystans tysiąc osiemset dwa konie przeszły, a na pewno by wolały dwa czy tam dwa dwieście i, i można by było je przygotowywać gdzieś spokojnie do jakichś późniejszych startów, a nie ma dystansu dla koni dwuletnich. Po raz kolejny się potwierdza, że nie wiem, czy ktoś złośliwie robi ten plan gonitw, żeby po prostu tak sponiewierać te konie, bo tu ten Plan gonitw nie jest zrobiony ani dla sprinterów, <laughs> ani dla koni dystansowych, tylko jest zrobiony pod grę. Tam, gdzie najlepiej zrobiony jest sondaż, gdzie najwięcej gra, tam, gdzie biega osiem koni na tysiąc sześćset, tysiąc osiemset. I tak wygląda cały sezon. I to jest właśnie przerażające, że e, plan gonitw jest ułożony pod grę, a nie pod, a nie pod e, potrzeby koni. No. I podobna sytuacja jest z Trollströmem. Nie ma czwartej grupy takiej normalnej. On jest w czwartej grupie, ma duży handicap. Nie ma normalnej, albo jest za pieniądze, albo jest jakiś uczniowski wyścig. Nie ma normalnej czwartej grupy w dystansie przez dwa miesiące. To jest przerażające. To dla starych koni, dla trzyletnich. Ale za to na średnich dystansach jest dużo. I biegał Serpentitutation i po raz czwarty zajął e, czwarte miejsce i no jedni się cieszą, że jest czwarty. Dobrze, ma dużo właścicieli. Jeden właściciel się cieszy, drugi się nie cieszy, ale ogólnie koń cały czas jakby trafia na lepszego i cały czas trzyma jakiś tam poziom. No i Syndicato w tym samym wy-, wyścigu biegał, się nie pozbierał i, i teraz będzie biegał po dwóch tygodniach i powinien się dużo lepiej pokazać. No, w jego przypadku nas cieszy. Dlaczego on mało biega? Bo ja go nie chcę zapisywać, jest po kontuzji i nie chcę go zapisywać na te twarde tory. Po raz kolejny było twardo. dwa osiem w sobotę, dwa siedem w niedzielę i to jest, no niestety, większość koni się wykończy, zanim zaczną padać deszcze. Queen Capella to w, jakby w licznej stawce biegała i jakby, no może tam trochę za ciasno dla niej było, ale no, nie biegała źle, mogła biegać lepiej. No ja generalnie wolałbym, żeby przebiegła lepiej. Na tym skończę swoje o, omawianie jej występu. A Paradise Sunset to dla niej za, za krótko, ale też nie ma wyłącznie czwartych tych grup w dystansie. Tak jak już powiedziałem, ona by pewnie lepiej biegała na tysiąc osiemset czy na dwa, ale niestety nie ma wyłącznie takich wyścigów. Słabym koniem ciężko jest biegać. Będzie biegała handicap po dwóch tygodniach. No i Ozzy King Dobra, można się cieszyć z trzeciego miejsca, bo jakoś tam przeszedł, ale ja nie jestem z niego zadowolony. Myślałem, że jakby odpalił w tym drugim starcie i się pokaże z dużo lepszej strony. Jakby nie potrafił się jakoś rozwinąć w tym wyścigu. No i naprawdę jestem rozczarowany. Myślę, że tą sobotą najbardziej tym młodym koniem, bo dużo, dużo na niego bardziej liczyłem. Caro Giorgio, no to on jest taki, potrzebuje trochę mocniejszej jazdy, mocniejszej ręki, ale mm, jakby promuje tych swoich jeźdźców i też muszą gdzieś jeździć i, i no i tak, tak wyszedł wyścig, jak wyszedł. No, za chwilę też gdzieś tam pobiegnie i przynajmniej się nie zmęczył, biega tyle, ile chce. No i First Eagle to jest podobna sytuacja. Zapisałem go dużo, dużo wyżej. Do pierwszej grupy, do nagrody Aschabada. Wygrał tą nagrodę na dwa dwieście i teraz nie ma gdzie biegać. No bez sensu jest biegać jakieś pierwsze grupy dla trzyletnich i starszych koni, jak on, on jest w czwartej grupie czy w trzeciej. Może biegać normalny wyścig. Nie ma dystansu. Wygrał na dwa dwieście, na tysiąc sześćset czy tysiąc osiemset się nigdzie nie odnajdzie i zawsze będzie rozczarowanie u takich koni, które potrzebują dystans, a nie mają gdzie biegać. Także pozdrowienia dla geniusza, który po raz kolejny schrzanił ten plan wyścigowy, bo jest to, jest to dramat, bo inaczej tego nie można skomentować, ale to niestety mm, spływa to. Właśnie najgorsze jest to w Polsce, że decydują, o czymś decydują ludzie, którzy nie mają pojęcia bladego, jak to powinno wyglądać do końca. Im się wydaje, że mają jakieś tam pięćdziesiąt procent wiedzy. Mu się wydaje tym ludziom, że oni są najmądrzejsi na świecie i zbudują super plan. Ten plan jest tragiczny. I plan gonitw. I mm, zresztą to wszystko jest tragiczne. I, mm, i my właśnie później musimy za to płacić, bo konie dystansowe nie mają gdzie biegać, sprintery nie mają gdzie biegać. Od tysiąc czterysta, tysiąc sześćset, tysiąc osiemset jest osiemdziesiąt procent takich wyścigów.
No dobra, i to by było tyle. W niedzielę wygraliśmy raz na jedenaście, w niedzielę, w sobotę, a w niedzielę wygraliśmy również raz na jedenaście, ale zaraz do tego dojdziemy. No w niedzielę już się dobrze zaczęło, bo Elwas mm, jakby wreszcie się ocknęła i taki to dobry prognostyk, bo po takich jakichś pechowych startach nieudanych, jakby pierwszy raz jej się udało tak pobiec w miarę przyzwoicie i zajęło dru- drugie miejsce takim rzutem na taśmę, ale e, myślę, że no już teraz będzie jej łatwiej, bo już jakby weszła na ten wyższy poziom, złapała ten rytm startowy. I tak samo z Ireal, skróciliśmy jej dystans, no i no właśnie to jest taki sam jakby problem, że biegała wcześniej dwa kilometry, tysiąc osiemset, no nie ma jakby wyboru dla tych koni. Dobra, Kayla de Violets, e, Arabka nasza mała. No i ja już mówiłem wcześniej, to nie jest jakiś super udany koń do, do galopowania i będzie jej ciężko i niestety mm, właściciel z nad Zatoki Perskiej ma duże wymagania i pewnie nie będę w stanie za-, zadowolić, także mm, jak mm, się nie poprawi, no to pewnie mm, nie ma sensu trenowanie i tam dalej. Myślę, że będzie jej ciężko. No ale w kolejnym starcie Farhad naprawdę zaskoczył super e, dyspozycją. Też się martwiłem o niego, bo trafił na mocne konie. Się okazało, że wytrzymał jednak dystans dla niego był odpowiedni i już na te dwa kilometry się potrafi odnaleźć, wytrzymać i zrobić swoje. I mógł się podobać, bo on tam ofensywnie przeprowadzony, później go przytkało, później jeszcze raz stanął na chód i, i wywalczył to trzecie miejsce i naprawdę mogło się to nam podobać. No i derby arabskie. W sumie jestem zadowolony. No, na pewno Lala nas rozczarowała, bo widać, że no, ewidentnie nie trzyma dystansu, bo Wianowa było widać, że ją tam przytyka. Sądziliśmy, że to może być ym, kwestia jakiegoś długiego terminu Miała ostry wyścig, ale teraz ewidentnie widać, że już była przygotowana, miała przetarcie w tym Janowa i niestety nie udało jej się podtrzymać tego dystansu tutaj. I no i trudno, jakby przechodzimy, przyjmujemy na klatę, przechodzimy do porządku dziennego. Natomiast ogiery super się spisały, bo Fidan był czwarty, Harun, który jakby nie rokował jakiejś tam nadziei, a jakby spokojnie przeprowadzony i, i spokojnie przeprowadzony i dał radę tutaj zafiniszować na płatne miejsce i to już jest powód do dumy. Dwa konie na płatnym miejscu, a Jolala tam nawet fajnie przeszła i no, mamy nadzieję, że, mm, że jakby w Oksie sobie dużo, dużo lepiej poradzi między klaczami. No i yy, małymi krokami się zbliżamy do yy, jedynego zwycięstwa niedzielnego. Jest to Quinto, który widać, że te dwa kilometry mu się podobały i yy, właśnie to też był handicap i nie każde konie się łapią w te handicapy i po raz kolejny jest tak, że w tym dystansie mm, no są to handicapy, gdzie nie mogą biegać te lepsze konie. My mamy takiego konia trzylatka z derby i nie mamy gdzie nim biegać, bo on po, powinien biegać, e, może biegać czwartą grupę czy trzecią, a tylko możemy biegać ze starymi pierwszą i to jest bez sensu młodego konia niedoświadczonego ze starymi. Czekamy na, na jakiś tam wyścig, który będzie gdzieś we wrześniu. To jest przerażające. To w ogóle się nie wiem właśnie też, gdzie tym Kalindianem będę biegał. Merkurym w dystansie, Trollstremem. To nie ma dystansowych wyścigów, niestety. Dobra, i Quinto właśnie na dwa kilometry super sobie poradził. No z budowy i z ruchu. Ja jakby dla mnie patrzenie na rodowód to jest drugorzędna sprawa. Z budowy, z ruchu, ze sposobu galopowania yy, wyglądało, że to koń, który będzie spokojnie sobie dawał radę w dystansie i, i tak było. No. I nasze dwa konie rozgrywały. I bardzo mnie cieszy postawa i Silverruna, i Quinto, i jakby nie jeden wygrał, to drugi. I co? I teraz Silver Run będzie biegał na tysiąc sześćset. No bo nie ma gdzie. Wolałby na dwa albo dwa dwieście. Nie ma, musi biegać na tysiąc sześćset. Że duży ukłon dla fachowców. No i mm, Na koniec mieliśmy dwie Arabki, Formuła nam trochę nas rozczarowała. Edia trochę zbyt ofensywnie przyjechana, Formuła się tam czegoś przestraszyła, ale generalnie jakoś tam przyleciały te i można powiedzieć, że są do poprawki, bo yy, z klaczami jeszcze z arabskimi to zawsze jest jakaś wielka niewiadoma i nigdy nie można być pewnym, co się wydarzy w takim wyścigu. No i sobota, jak zwykle to, co jest przed nami, jest ważniejsze. W sobotę ruszamy Betfanem. To jest pierwszy koń, który będzie od nas biegał i pobiegnie w handicapie z końmi takiej swojej miary. Zawsze biegał wysoko, biegał drugą, trzecią grupę z mocnymi końmi. Teraz jakby pobiegnie w końmi, które są w jego zasięgu, poniesie dużą wagę, on tam z tą wagą powinien sobie dać radę. No i zobaczymy, no dobrze wygląda, dobrze się czuje. On dopiero <laughs> u nas jest chyba drugi rok, trzeci się zaczął i to jest koń, który dopiero się teraz wypełnił, nabrał masy, no tak naprawdę dobrze wygląda. No i myślę, że jak nie teraz, to kiedy on ma się pokazać, no, na takie konie w swoim zasięgu. I następnym koniem jest Red Hot Chili Lewy, też pobiegnie na tysiąc osiemset w handicapie i pojedzie Konrad Mazur i zobaczymy, jak on sobie da radę. Też bym dla niego wolał trochę dłużej, no ale już nie narzekam, bo jakby trzeba brać to, co jest. I kolejny koń to jest Fragnar, który w pierwszym starcie się pokazał, w drugim starcie zbyt ofensywnie przeprowadzony, jeszcze był zielony, zatkało go. Sam jestem ciekawy, jak teraz pobiegnie. Myślę, że spokojnie przeprowadzony powinien się jakby po raz ym, trzeci pobiegnie i powinien to być jego najlepszy start. Według takich teorii, ym, ym, teorii, które można przypiąć do naszej stajni. I no to liczymy. No i w czwartej grupie ym, pobiegnie Montenegrina pod uczniem. No i trafiła, pomimo tego, że tam są konie, które nie wygrały, nie zarobiły, to trafiła na dobre konie.
I chyba też lepiej, żeby to była czwarta, wyłącznie czwarta grupa niż taki. Ale już nie narzekam. Dobra. No i na tym tysiąc osiemset powinno jej pasować, bo myślę, że wydłużenie dystansu tam nawet dwa kilometry też by jej pasowało. No i na koniec dnia Black Angel pobiegnie pod dość wysoką wagą. Biegnie grupę niżej. No i tak nie chcemy eksploatować jej, bo ona też jest taka, ma nerwy na wierzchu i ostatnio super biegała, przegrała z taką dobrą klaczą i, i myślę, że tu jak się nic nie wydarzy, to, to powinna jakby się pokazać też z dobrej strony i rozgrywać ten wyścig. No i niedzielę zaczynamy Szachrajką. To jest druga grupa, już dużo lepsze konie. Szczepan Mazur pojedzie i zobaczymy. To taka ostra kobyłka i na tysiąc czterysta powinno być jej dużo, dużo lepiej niż jak biegała ostatnio na dwa kilometry. I kolejny dwulatek idzie do poprawy. Humpa, która w pierwszym starcie w ogóle nie potrafiła zabrać się z końmi. Wyglądało tak, jakby nie potrafiła galopować. Mam, mamy nadzieję, że teraz się zabierze z peletonem i, i coś tam na prostej powalczy. Na pewno nie będzie ten pier- drugi start wyglądał tak jak debiut i, i liczymy na dużą poprawę. No ale na ile to starczy, to się okaże. To dalej jakby te nasze konie, e, one są tam na zielonym dwa razy, nieraz trzy razy, ale mm, nasze dwulatki niestety muszą się wszystkiego uczyć w wyścigu, bo no, my nie mamy szans przegalopować przy kanacie i pokazać koniom wyścigową bieżnię. Musimy galopować po betonie wewnętrznym, gdzie nie widzą kanatu i mam nadzieję, że teraz nie będzie tajemniczy biały samochód tam jeździł, podążał za tymi dwulatkami, bo to jest naprawdę, ja mam prośbę, żeby nie robić jakiegoś cyrku i, i dać tym koniom spokojnie przejść do następnej klasy. No i Sigismundus Rex, bo chyba Szczepan na nim wygrał rok temu, jak się nie mylę. I tam już go dobrze zna, wie, że to jest obibok. Wtedy się Szczepan zmęczył mocno na nim. Mam nadzieję, że go będzie pamiętał i, i też byśmy woleli, żeby to był dłuższy dystans. No ale trudno, już bierzemy to, co jest. I to koń, który jakby cały czas jest gruby. Ja nie mam Jakby no nie mam sumienia go gonić, bo jak go się goni, to on jakby robi się niedobry, złośliwy i jakby musi sam do siebie dojść. I może to jest koń na pięciolatka albo na sześciolatka. No, nigdy nie wiadomo. Ważne, że jest zadowolony, wesoły i, i, i uśmiechnięty. No i na Blizborze, a jeszcze Oaks przegapiłem. Gloria Gentis pobiegnie w Oksie i nasza Stellar Masterpiece. No, na Glory pojedzie Kuma, doktor Beck, który e, pracuje w naszej stajni już i, i będzie jakby mm, pierwszym miejscem. I się bardzo cieszymy, że mm, podjął taką decyzję i zgodził się do nas przyjść. I no, myślę, że to będzie udana współpraca, bo to fajny młody chłopak, zdolny i, i zobaczymy. Gloria Gentis jest to klacz, która ym, mało biegała w tym sezonie, tak specjalnie ją oszczędzamy na jesień, na mokre tory, na dystans i, i myślę, że tu w tym oksie powinno jej się podobać, jakby jeszcze popadało. To podobnie jest ze Stellar Masterpiece. Wolimy biegać na dwa czterysta dystansową klaczą. Ona ma tam obustronnie dystansowo i nie może nigdy zdążyć na tysiąc sześćset, niż biegać jakąś czwartą grupę wyłącznie na tysiąc sześćset czy tysiąc czterysta, bo to jest masakra. I no właśnie, mając taką klacz, wybieramy Oaks zamiast wybrać czwartej grupy, której nie ma na dwa dwieście czy dwa czterysta. To jest katastrofa. Ten plan gonitw to jest naprawdę katastrofa. No i dobra, zobaczymy. Może być tak, że ona w tym dystansie będzie jej dużo łatwiej, bo na pewno z miejsca nie będą e, tak pruć i jestem sam ciekaw, jak ona wypadnie. No, mam nadzieję, że tam nie, nie narobi nam wstydu. No i w Syreny Blizbor ze Szczepanem w siodle pobiegnie pięć koni i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno tysiąc czterysta to jego dystans. Szczepan zna tego Blizbora i akurat go do siebie pasują. Jest taki, trzeba go pojechać i zobaczymy, no, jak ten Szczepan będzie sobie tam z nim radził. Ale jestem jakby dobrej myśli, bo Jest mała, mała stawka i zawsze jest du- dużo łatwiej tym sprinterom w takiej nielicznej stawce sobie poradzić. No i w nagrodzie Kozienic zapisałem Wedding Ring, ponieważ wygrała grupę niżej i jest w pierwszej grupie i, i no akurat dla niej to jest właśnie tak dziwno. Pierwsze grupy są tylko na długo. Nie ma na średnich <laughs> dystansach. I to jest właśnie taki pogięte, to jest jakieś takie zaszłości zostały w tym planie, że tego jakby nie jest ten plan uniwersalny. I tu właśnie z Wedding Ring klacz, która by biegała z chęcią tysiąc sześćset osiemset. Pierwszą grupę nie ma takiej pierwszej grupy. Jest na tysiąc dwieście, ale w listopadzie pawimenta. No dobra. Mm, I to by było... A, no, no i gdzie ona tam trochę nie pasuje, ale jakby było mokro, też dużo nie biega, nie jeździmy za granicę. Jest wypoczęta, dobrze wygląda. No i jakby się ten wyścig ułożył, to może stać ją tam na wywalczenie jakiegoś płatnego miejsca. No i Woman Power Series, no właśnie jest trzeciej grupy wyścig na dwa kilometry, ale Woman Power Series i nie każdy z tych koni. Mówię o normalnej grupie trzeciej albo czwartej w dystansie, nie handicapie, nie uczniowski, nie Woman Power Series, nie za pieniądze, tylko normalny wyścig w dystans, czwarta grupa by się przydał. Johnny Double, no taki nie jest trudny, on tam e, lubi z frontu chodzić, zobaczymy jak to się ułoży i w takich wyścigach uczniowskich, czy właśnie gdzie jeżdżą same dziewczyny, to nigdy nie wiadomo jak ten wyścig będzie wyglądał, także trochę na niego liczymy, a, a trochę się martwimy. No i to wszystko pokaże celownik i tyle. Jak zwykle narzekam, ale i tak nie było najgorzej, bo miałem jeszcze kilka kwaśnych tematów, ale już odpuszczam. Wystarczy mi na dzisiaj. A ogólnie pozytywnie jestem nastawiony, jeżeli można mówić o jakimś pozytywnym nastawieniu w tym kraju. I nie, nie ma szans na poprawę, niestety. Inflacja cały czas nas gnębi. <laughs> A pozdrowienia od małej inflacji macie, bo rośnie. Już wcale nie jest taka mała. Także jest okej. Hejka.